Ona jest jeszcze tylko Martyna, numer 8. Weszła i konie ruszyły. Ładnie złapała start Dylogia. Dylogia i ona poprowadziła z niewielką przewagą. Na drugim miejscu galopuje Dekada. Dylogia, Dekada, ale już teraz poszła Martyna. Tam przyspieszyła, 1200 metrów przed celownikiem objęła zdecydowanie prowadzenie. Martyna, Dylogia, w czołówce jest również Dekada. W tej chwili na drugiej pozycji łeb w łeb z Martyną. Dalej Odrobina. Jest tam także Nerona, a stawkę zamyka Kalpirinia. Z tyłu również Rezeda. Mocno Martyna. Goni ją Dylogia, goni ją również Dekada. Pozostałe klacze. Na dużym kołem wyszła na prostą Kalpirinia. I walka 400 metrów do celownika. Dekada jeszcze. Polem finiszuje Nerona. Przy kanacie Kalpirinia. Kalpirinia, Nerona i dobrze walczy Dekada. Dekada na razie ma przewagę. Dekada, półproste, jeszcze, przepraszam, 100 metrów do celownika. Dekada, Dekada, na drugiej pozycji Odrobina i za chwilę celownik. Dekada, Odrobina, Kalpirinia, Dylogia. Dalej Nerona, Rezeda, ostatnia Martyna.